Krystian, proszę.
A co to za niespodzianka jest, powiedz?
Zapraszam. Witam was serdecznie.
A co to za niespodzianka?
No właśnie, bo przygotowałem poczęstunek.
No, częstunek.
A główna atrakcja tego spotkania to jest taka, że będę wam pokazywał moje zdjęcia z wakacji.
O, zdjęcie z wakacji.
Tada!
Super, no. Bomba. Klasa.
Nie możemy się po prostu nachlać?
Ale...
No ale nachlać się jeszcze zdążymy. Po zdjęciach. No niech nam pokaże, nas to ciekawi.
To był taki mój ostatni kawalerski wyjazd. Chciałem sobie wszystko w głowie poukładać.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, bardzo przepraszam. A jak ja ostatnio chciałem, żebyście oglądali moje zdjęcia, to nikt nie chciał. To nikt nie chciał.
No ale przepraszam cię bardzo, zaczęliśmy je oglądać, tak? Zaczęliśmy. I gdyby to faktycznie były zdjęcia z Włoch, to byśmy obejrzeli do końca.
Kto ci powiedział, że to będą zdjęcia z Włoch?
No kto? No ty.
Ja? Ty? Ja? Ty? Przecież wyraźnie mówiłem, że to będą zdjęcia z Włoch. Przecież wiecie, gdzie pracuję. Nagle wszyscy zaskoczeni.
Siadaj już, no.
Taka się zdarzyła niesamowita sytuacja, że tam gotowałem taki posiłek i tam po prostu kapnął tutaj taki po prostu trochę sos i się zrobiła taka plamka, że ona jest tak w kształcie jakby po prostu się ułożyła w kształcie żółwia, po prostu tak jakby formą, kształtem przypomina tego.
Ty coś do mnie mówisz?
Znaczy, bo to po prostu wygląda jak żółw, że to ma tak głowę tak w tym taki większy trochę, że jakby od góry się patrzy, to tu ma tak jakby głowę, że
Ta tłusta plama przypomina ci żółwia, tak?
Tak, że po prostu jest jak taki żółw duży taki od góry jak się patrzyło.
No i co?
Ale jazda.
Dobra. Oglądajmy te zdjęcia, ale raz, dwa, raz, dwa, a potem gorzelnia. A potem gorzelnia, ale taka, że nie bierzemy jeńców, tak?
Dobra? Dobra, to uwaga, bo to będzie coś dla ludzi o mocnych nerwach.
Dawaj, dawaj. Emocje jak na grzybach, no.
No to uwaga! Takim leciałem samolotem.
O, no super!
Czteroślad.
No, a teraz uwaga. Na pierwszym zdjęciu jest widok z okna.
Ale czad!
No. A tu jest widok z drugiego okna. A tych okien trochę było. A to jest widok z trzeciego okna.
Kurde.
Ale to wszystko ciekawe. Chyba za chwilę pierwszy raz w życiu zwymiotuję bez alkoholu.
I jak lecieliśmy, to poznałem pilota, takiego Anglika, a przy lądowaniu trochę za bardzo go zagadałem.
Tak? A dlaczego?
No zobacz.
Ty, a coś ty mu tak w zasadzie powiedział?
Tłumaczyłem mu, jak w Polsce działa ZUS.
No dobra, ale tak w ogóle to gdzieś na te wakacje poleciał, co?
No właśnie, dobre pytanie, to jest niespotykane widoki. Kompletna egzotyka. Poleciałem do Peru.
O. To jest Peru?
Tak, a w takim mieszkałem hotelu, patrzcie.
No bracie, luksus z widokiem na morze.
O, super. Znaczy ja miałem okna z drugiej strony.
No, oczko wodne.
Dziewczyny się opalają. Ty właśnie, ty wyrwałeś tam jakąś peruwiankę?
No się pytasz, jakbyś mnie nie znał.
No.
Czyli nie.
Z taką jedną zagadałem przy barze coś tam. Suruburu to tamto. Potem jej coś rzuciłem do drinka.
No co ty? Ty coś rzuciłeś do drinka?
No. A?
No i co? Poszliście do ciebie?
No właśnie nie, bo mi też coś wrzucili. Ale w sumie poszliśmy.
Ale co z nią?
No właśnie nie do końca.
Kto to jest?
To jest Edmundo.
Ale co za Edmundo? Jaki Edmundo? Co on tam robi?
Kokosy strąca.
Jest.
Czyli co robi?
Wali kijem w kokosa, jak spadnie, to jest zbieranie się do sklepu.
Chyba jest po robocie, bo papierosa pali.
Ale tam w ogóle było ekstra.
O, super pogoda. Ty, a tak ładnie było cały czas?
Czasem trochę wiało.
Trochę wiało? Można puszczać latawce z żelbetonu.
Masz rację, parę dachów zwiało.
No to wszystko zwiało, nawet trawę.
To jest pustynia, człowieku.
A, pustynia. Coś takiego zawsze mam w gębie następnego dnia po chlaniu.
Dzisiaj też chciałbym mieć.
A wiecie może, co to jest?
Nie, no dawaj, co takiego?
Zrobiłem zdjęcie Fata Morganie. Się można pośmiać.
Wiesz, ale no muszę ci przyznać, że fajnie miałeś w tym Peru.
Dlaczego?
No mogłeś pobyć na łonie dzikiej przyrody, wyciszyć się sam na sam z własnymi myślami, w samotności.
Czy ja wiem? Tak było na plaży, to było tak ciasno, że nie było gdzie położyć. Się z trudem wepchnąłem, ulokowałem przy takiej grubej Niemce, to cały dzień mnie smarowała olejkiem do opalania.
A dlaczego?
Myślała, że ja to jej noga.
<laughs> Dobrze, że sobie nie zaczęła paznokci obcinać, by ci łeb odrąbała.
Jak komuś było za ciasno na plaży, można sobie było skoczyć na basen.
Ty, a w tym całym Peru to byli jeszcze jacyś Polacy?
Polacy byli.
Ja? Ja? Ty, a co oni tam robili?
Handlowali dopalaczami. Nagle moje biuro podróży zbankrutowało, dotarła do mnie wiadomość, się okazało, że ja nie mam pieniędzy na samolot do domu.
Ty, no ale chociaż na pociąg.
Już nie było biletów.
Czymś takim wracałem po Sylwestrze z Zakopca.
Ty poczekaj, a autobus?
PKS jeszcze gorzej.
No to czym w końcu wróciłeś?
Trzeba mieć łeb. Łódką sobie wynająłem łódkę.
A, łódką. A masz zdjęcie tej łódki?
No pewnie.
Nie no.
To jest zdjęcie tej łódki?
To jest zdjęcie z tej łódki. Ja płynąłem z tym armatorem.
A.
No ale powiem wam, aż się wzruszyłem, jak dopłynąłem do kraju, do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych. Koniec!
Koniec.
Koniec,
Już, tak,
Przygód!
dobra.
dobra.
Ten blok jest nad Niemnem? Dobra. Cholera, żeśmy czasu natracili ludzie. Przecież o tej porze mogliśmy już tutaj leżeć nieprzytomni. Jakbyśmy się uwalili.
O, przepraszam, bo goście idą, pójdę otworzę.
O! Jeszcze ktoś idzie, super.
No to fajnie.
Goście?
Tak.
A znamy ich?
Z widzenia.